Biorę notes do ręki, kartka nasiąka tuszem. Siedzę, piszę i raczej się od biurka nie ruszę. Wyłączam swój telefon, właśnie gadałem z Bushem. Ma podesłać ten beat, co jest do singla kluczem. Na uszach Beats by Dre, włożę dźwięki do serca. To jak zastrzyk, ten zastrzyk, co do życia zachęca. Tuż na rękach nie krew, bo to nie walki w klatkach. Przez ten rap się stoczyłem, tak twierdzi moja matka. No i kolejna kartka, choć miejscami pomięta, przypomina o czasach, których nie chcę pamiętać. Nie zapomnę o skrętach, których paliłem tony. Mamo, to nie jest tak, że nie jestem świadomy twoich łez, tego bólu i moich ułomności, tej udręki, rozterek i odpowiedzialności. Na zegarku już pierwsza, Boże, jak ja to kocham. Czuję się tak jak niegdyś na tych jebanych prochach. Jutro położę wokal na tym bicie w kurniku. Bartek folder założy, nada mu nowy tytuł. Może Jarek coś dogra, fajnie jakby nawinął jakiś refren, o który podpytywał tak Szynol. Znowu zakreślam kartki, bra.
Mhm.
Gonitwa myśli C H A D A. Najlepszy rap, słyszysz go w snach. Teraz już wiesz, czyja jest gra. Znowu zakreślam kartki, bra. Gonitwa myśli C H A D A. Najlepszy rap, słyszysz go w snach. Teraz już wiesz, czyja jest gra. Lubię zapach tych kartek, podobnie tak jak kobiet. Klawiatura nie odda tego klimatu, człowiek. Pewnie już się nie dowiem, co straciłem kolego, kiedy życie przekląłem i poszedłem na lewo. W sumie nic nie żałuję, pieprzę jakieś intrygi. To nie mój pierwszy sezon, mało co mnie tu dziwi. To nie gadka na migi, tylko rap na poziomie. Mocno ściskam ołówek, a kartka niemal płonie. Jakieś kurwy się sadzą, choć nawijają szeptem. Ich numery mają gdzieś po piętnaście wyświetleń. Nie wpierdalaj się w temat, w sumie szkoda mi słów. W moim sercu skurwielu zawsze boys in the hood. Byłem jak duch publiczny, teraz inaczej działam. Dla sumienia ta wina jest niczym ból dla ciała. Ja w najgorszych koszmarach poczynam ludziom gardła. Nie obawiam się, brat, że to najszczersza prawda. Teraz siedzę i piszę, emocje łączę z bitem. To jak kamień węgielny pod tą pieprzoną płytę. Dla tych ulic te słowa, ziomek, są jak tatuaż. Stale mówią idź dalej, walcz i się nie rozczulaj. Znowu zakreślam kartki, bra. Gonitwa myśli C H A D A. Najlepszy rap, słyszysz go w snach. Teraz już wiesz, czyja jest gra. Znowu zakreślam kartki, bra. Gonitwa myśli C H A D A. Najlepszy rap, słyszysz go w snach. Teraz już wiesz, czyja jest gra.